Dzień dobry! <laughs> Dzień dobry. Witam się z wami znowu z, z kabiny. Dzień nie wiem który już żniw. Dzisiaj jest, znaczy jest dziesiąta dwanaście, gdzieś koło nie wiem której, ale dziewiątej chyba przyjechałam na pole. Jest dość duże, prasuję teraz aktualnie pszenicę, także nie naszą, bo do naszej jeszcze nie wyruszyliśmy. No i wygląda to ogólnie tak i tak. No i jakoś to leci. Wczoraj, tak jak zobaczyliście, udało mi się założyć siatkę. Czyli w sensie wczoraj w poprzednim vlogu, ja nie wiem, to było wczoraj. Nie wiem, kiedy go dodam, mam nadzieję, że szybko, ale jak na razie nie ma kiedy go montować. Tego vloga, którego nagrałam poprzednio. Chciałam zmontować od razu po przyjeździe z pola, ale byłam tak zmęczona, że pododawałam trochę Instastory i to też nie wszystko. No i poszłam spać. Brakuje mi jednej ręki do nagrywania. Ja nie wiem, zastanawiam się poważnie nad zakupem tego GoPro i jakiegoś takiego małego mikrofonu. W ogóle pokażę się wam, ale uff, strasznie świeci. Już się nie będę pokazywać. Czapka nie wystarczała dzisiaj. Strasznie jest ten... Razie strasznie. Ojej. Takie tutaj, bo tym kombajnie zostają górki. Trzeba to wziąć na dwa razy, bo jest szeroko. Hopsasa, hopsasa. I cyk. No i tak sobie jeżdżę tam i z powrotem. Nie wiem, co mam ci jeszcze powiedzieć więcej. Dziś rano zapakowałam zapasy siatki. Tym razem stricte siatka tamowa, czyli czarno-biała. No i jeszcze mi jedna klaska tam została. Klaski, a siatka też jest z tamy. Dzisiaj no, ją produkuję tama pod kolor klasa. O. Tak w skrócie, nie wiem jak wam to wytłumaczyć. No i co? O, tadam! Tyle już mam. Tyle jeszcze muszę zrobić. O. I nie mogę nagrywać cały czas, bo blokuje mi to jedną rękę, a z tą drugą ręką idzie mi sprawniej, bo jak zamykam komorę, no to już yy, zaczynam jechać do przodu.
Na przykład teraz, żebym jechała do przodu, ale nie umiem jechać do przodu, bo muszę trzymać kamerę. No i to jest takie utrudnienie właśnie. Plus dość ciężka jest ta kamera. Mimo tego, że jest mała, ale ten obiektyw też swoje waży. Mam tutaj obiektyw szerokokątny. No jak ją trzymam tak chwilę, no to już ta ręka potem troszeczkę boli. Dobra, no nic, ja jadę, odezwę się później. Może zrobię jakieś przebitki telefonem. Mam nadzieję, że jakoś to wygląda, bo tych wcześniejszych jeszcze nie przegrałam nawet na komputer, a co dopiero wprowadzić się do programu. A więc see you. No i ostatni pokos na tym polu. Przeleciał kolega pan Peter Bocian. Proszę bardzo. W międzyczasie pojechałam na obiad i zmienić siatkę, ale obiadu nie zjadłam, bo go jeszcze nie było i stwierdziłam, że dobra, wrócę tutaj. Niestety, ale mam dwie kreski na baterii, a dziś chyba o siedemnastej zaczniemy kosić pszenicę u nas. Więc yy, nie dość, że będzie dużo prasowania znowu. O, nie, dobra. No, ostatnie. Tąd. Aha. Tak to się prezentuje. Mm, o, jedziemy. Muszę teraz... Uff, muszę teraz zadzwonić yy, na to kolejne pole, bo myślę, wiem mniej więcej gdzie jest, ale wolę się upewnić. No i będę jechać tam. Jakieś tam górki mają być. Więc jak dla mnie spoko, co tu się stało z pultem? Upsa. No. I to tak, fajnie byłoby, gdyby udało się nagrać film ze zbioru pszenicy, ale zobaczymy jak to, jak to wyjdzie. Czy ja skończę do tej pory prasowanie, czy nie skończę. Zobaczymy, może chociaż z drona coś się uda nagrać, mam nadzieję. Więc see you. Szybko pokażę. E, to jest siatka z Claasa. Ona ma taki ładny kolor. Um, jak Claas. A to jest siatka. Nie, tam nie mam. Już mi bateria miga na czerwono. Muszę szybko nagrać. A to jest taka basic ta tamy, czyli zwykła z tamy. Jest czarno-biała. Możecie mi powiedzieć w komentarzu, jak to ładnie wszystko wygląda.
Możecie mi napisać, który kolor wam się bardziej podoba i zgadnąć, który mi się bardziej podoba. Może to wcale nie jest takie oczywiste, jak mi się wydaje. Stanęłam jeszcze na szybko, żeby wam pokazać, jak tu jest ładnie. Takie górki. Tu do góry, tu na dół, tu do góry, tam na dół i znowu do góry. No i spędzę tutaj pewnie trochę czasu. Już troszeczkę zrobiłam, ale to wydaje mi się, no nawet nie połowa. Też tam to pole jest dłuższe, no ale dalej nie wygląda jak połowa. <laughs> Więc życzcie mi powodzenia. Ciekawe, która jest godzina. piętnasta czterdzieści dwa. Ja bym bardzo chciała zobaczyć choć trochę, jak koszą pszenicę i może coś nagrać. O, idzie wielka, wielka chmura, idzie, będzie cień nareszcie. E, bo jest aktualnie trzydzieści trzy i pół stopnia, pokazuje mi tutaj w dronie na termometrze. No chodź, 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 patrzcie, jak ładnie idzie. Dobry wieczór. Zaczęliśmy kosić pszenicę u nas. W tle dwa kombajny Claas. John Deere z przyczepą, jeden, drugi gdzieś pojechał, w sensie pojechał do domu się wymeldować. No i trochę zrobiłam ujęć z drona. Teraz stwierdziłam, że do was pogadam, ale nie za dużo, bo chcę iść zrobić zdjęcia. Tak więc nie wiem, czy się jeszcze zobaczymy, może tak, może nie. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego vloga i do zobaczenia, hej!